Ubezpieczenia w karawaningu to temat bardzo ważny. Poświęcamy właśnie jemu kolejny z odcinków w naszej, można by było powiedzieć, Akademii Ubezpieczenia. Obok mnie Bartosz Zdrojewski, broker ubezpieczeniowy Meridian.
Dzień dobry.
Ja nazywam się Sebastian Klaus i chcieliśmy Wam przedstawić temat likwidacji szkód w kamperze. Bartku, powiedz, ponieważ wykupując ubezpieczenie zwracamy przede wszystkim uwagę na cenę. Im tańsze, tym lepsze. Jednak warto podejść do tematu ubezpieczenia tak jakby od tyłu.
A czy ubezpieczenie zaczyna się sprawdzać wtedy, kiedy mamy szkodę? Tak, to jest pierwsza rzecz.
Właśnie.
Więc ważne, żeby czy ono będzie zawierało ubezpieczenie autokasko, czy będzie zawierało autoszybę, czy inne ubezpieczenie, to wszystko zależy od tego, kto jakie ma potrzeby. Ale najważniejszą sprawą jest przejście, zwłaszcza dla osób, które nie mają styczności bezpośrednio z likwidacją szkody, przejście sprawnie i bezproblemowo przez cały proces likwidacji szkód. Czyli zawarcie ubezpieczenia za naszym pośrednictwem w ramach tych programów, które udało nam się stworzyć, daje pewien komfort, bo działamy na podstawie pełnomocnictwa, które udziela nam klient. Na podstawie tego pełnomocnictwa on otrzymuje bezpłatne wsparcie w procesie likwidacji szkód. I to jest najważniejsza rzecz, bo tak naprawdę my jesteśmy buforem pomiędzy nim a zakładem ubezpieczeń.
Mhm.
I my wiemy, jakie są terminy, pilnujemy tych terminów, żeby ten termin, który ustawodawca nałożył, żeby był egzekwowany, tak? Wszystkie dokumenty, które są kierowane do zakładów ubezpieczeń, przechodzą przez nasze ręce i my pomagamy po prostu uzupełnić. Jesteśmy też w kontakcie z serwisami, jeśli taka jest potrzeba, doprowadzając, mówiąc kolokwialnie, do szczęśliwego końca, również wspierając zarówno serwisy, jak i producentów, czy tam sprzedawców, może bardziej sprzedawców i dealerów, którzy jeśli będą chcieli, to też zapraszamy do kontaktu, bo możemy pomóc. Mamy też swoje doświadczenie w związku z tym, że pracujemy z branżą transportową, mamy doświadczenie w likwidacji szkód zagranicznych, zgłaszając szkody bezpośrednio za granicą, ale to pewnie jest okazja i rozmowa na inny temat i na inny czas, ponieważ szkody są wypłacane wówczas w walucie w kraju, w którym tą szkodę zgłosiliśmy.
Dokładnie. I tam wchodzą w grę zupełnie inne kwoty.
Zdecydowanie wyższe.
A zatem warto przy podejmowaniu decyzji o ubezpieczeniu pomyśleć o tym, co się wydarzy w momencie, kiedy do takiej szkody dojdzie i takie jak Bartosz powiedział, ubezpieczenie jest dobre wtedy, kiedy po zlikwidowaniu szkody właśnie tak to powiemy, że jest dobre.
Tak. Przeszliśmy przez to w sposób komfortowy, bez stresu.
No działacie 25 lat na rynku, to macie doświadczenie.
Tak, jesteśmy od 25 lat i likwidujemy w wielu innych branżach wspólnie z klientami szkody i działa to w ten sposób, że klient przechodzący z nami przez proces likwidacji szkód po prostu u nas zostaje.
No właśnie, czyli już raczej nie myśli o tym, żeby zmienić firmę, przez którą wykupił ubezpieczenie.
No bo czysto z Z punktu widzenia prawdopodobieństwa to prędzej czy później ta szkoda mu się zdarzy i chce mieć komfort, tak? Chce mieć komfort pracy, komfort załatwienia tego w sposób cywilizowany, a nie dzwonienia i próbowania dodzwonienia się na infolinię, która no, różnie z nią bywa.
Jeżeli spodobał Wam się ten materiał, to oczywiście skontaktujcie się z firmą Meridian bądź z Polskim Karawaningiem w temacie ubezpieczeń i łapka w górę. Czekajcie na kolejne materiały na temat ubezpieczeń. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.